No siemanko, z tej strony Old Gamer osiemdziesiąt dziewięć. E, zaczynamy e, drugi odcinek z gry Resident Evil e, Village. Ósma część Residenta. Najnowsza. No i zaczynamy w miejscu, w którym skończyliśmy ostatni odcinek, a więc wśród tych wszystkich ciał. No, trochę czuję się tutaj jak w obozie koncentracyjnym. Ale cóż robić? Trzeba grać. <clears throat>
Jesus Christ.
No nie wygląda to zbyt sympatycznie.
What the hell is wrong with this place? Huh.
O! No mamy jakiegoś stwora. Chyba się szykuje walka. Coś mi się tak wydaje. O! Ale wariat. Jest. Jaka bestia. No, chyba nam się przyda ten pistolet, który mamy.
What the fuck was that?
Dwóch palców nie mamy. Niedobrze. <laughs> Kawałka dłoni. Wariat w ogóle. Bydle ogromne. Jezu, no. Zdychaj, kurde. Dobrze. A więc mamy pierwszego stwora zatłuczonego. Ale bydle. No, powiem wam, że ciężko go było zabić. Naprawdę, jakiś zawodnik na sterydach. O, co tu mamy? O! Obcęgi. To się na pewno przyda do jakichś kłódek. No tu już chyba nic nie ma ciekawego. Ja myślę, że jakieś naboje by mi się przydały, bo mam tylko osiem. A jak mnie spotka... O, ciało zniknęło. Ciekawe. Zobaczymy, co tu jest. O. Hemp fluid. O. Herb. Open inventory and craft first. O, możemy, możemy stworzyć apteczkę. Dobrze.
Świetnie, udało się. Mamy apteczkę. Mamy apteczkę, to na pewno nam się przyda. Czy tutaj coś jeszcze mamy ciekawego? Chyba już nie za bardzo. No dobra. To lecimy dalej. O. O. Barykadujemy. Dobra, zabarykadujmy. Tak na wszelki wypadek. Nothing. O, świetnie. Naboje. Tu chyba mamy jakiegoś wariata, już widzę. O. No. Jezu. No, tam są wariaci.
Surrounded. Damn it.
No i co? O Jezu. Ale mnie zaskoczył. Skurczybyk. W łeb trzeba celować, bo oni są mocni, kurczę, strasznie, wiecie?
Bez headshotów to tutaj daleko nie zajedziemy. Zdychaj do cholery. Mocny zawodnik. Strasznie mocni oni są. Kurczę, trzeba było chyba wybrać łatwy poziom trudności, <laughs> wam powiem, bo, bo naprawdę no, na razie nie wygląda to dobrze.
Hello. If there are any survivors out there, come to my... to Louisa's house near the fields.
Survivors?
Dobra, czyli jeśli ktoś przeżył, powinien się udać do Louisa House. Także uderzamy. Mhm. Okej. No dobra, chyba musimy stąd wyjść niestety. Chociaż tak szczerze mówiąc, to wolałbym tu zostać. Tam siedzi jeden, już widzę. Co drugi. No nie wygląda to zbyt dobrze. Nie wiem, jak mamy przejść w ogóle. Zobaczmy, co tutaj jest. Jest kamera.
Okay. Damn it.
O, proch. Dobra, tu się zaczaimy. No dwa naboje, kurczę. To niezbyt dużo. Jezu. Przeżył. Skurczybyk. Zdychaj. Kurde. Ale oni są mocni, naprawdę są strasznie mocni.
There's no end to them.
Jezu, sześć naboi. No i mamy problem. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. No, nie wygląda to najlepiej, delikatnie mówiąc. Dobra, mamy broń do pistoletu, chociaż musimy uciekać, bo nie ma innej opcji.
You're kidding me.
Dobra, widzę jakąś beczkę, zwabimy ich, może zabijemy ich. Jezu. Trzy, dwa, siedem. Jezu, nie to.
Tak strzela z tego łuku. O, tam jest ziomek. Ło! Jest. No, nie wygląda to najlepiej. Chyba zaraz zginiemy, coś mi się tak wydaje. <laughs> No, ten wielki z młotem to chyba ich przywódca. Jest. No piękny jesteś, śliczny. O. I uciekli. No to bardzo dobrze. Dobra, <laughs> dobra nasza. Ale kurczę, powiem wam, że bitka była niezła, no. Ledwo przeżyłem. Ciężka jest ta gra, powiem wam szczerze, no. Jakbym wiedział, że będzie tak ciężko, to bym wziął łatwy poziom <laughs> trudności, a nie standardowy. No ale dobra, no będzie ciekawiej. Będzie ciekawiej i będzie ciężko, bo już widzę. O, jakaś wiedźma. Tylko, kurczę, nie wiem, czy ja chcę już teraz iść za nią, bo troszeczkę nie mam w ogóle naboi żadnych tutaj chyba już. Chwila, moment. Tam jest ta pani. Ta pani wiedźma tam jest, ale tutaj musimy poszukać, kurczę, jakiejś amunicji czy czegoś. A, tu jest to radio.
Tu to byliśmy. Dobra, największe walki to się toczyły tutaj. Zobaczmy, czy tutaj czegoś... O. Leje. A to my chyba jesteśmy, kurczę, w jakiejś Rumunii czy w czymś. W Rumunii są leje. Znowu proch. Ciekawe, do czego nam ten proch będzie potrzebny. Może naboje będzie można robić. Ciekawe, co tam jest. O. Aha. Czyli z tego można robić naboje. Okej. Mhm, tam jest ta pani, dobra. Jeszcze sprawdźmy. Tu byliśmy, tam byliśmy. Tu jest coś ciekawego. Zamknięte. Tam już byliśmy wszędzie. W tej chacie też byliśmy. Czyli tu jeszcze nie byliśmy chyba. W tej chacie chyba jeszcze nie byliśmy. Albo i byliśmy, zaraz zobaczymy. O. dwieście dziesięć lei.
Tu chyba też byliśmy. No. Kurczę, no przydałyby się jeszcze jakieś naboje, tak szczerze mówiąc. Na przykład do tego shotguna. No dobra, tutaj nic nie będzie. Dobra, to idziemy chyba z tą wiedźmą, kurczę. Tu jeszcze jest jakaś chatka. Mhm. Czyli tu jeszcze czegoś nie znalazłem niby. Chyba tak? Dobrze rozumuję? Tu, co tu jest? Mhm. Tu jeszcze niby coś jest do znalezienia? Bo nie wiem, czy dobrze to odczytuję, ale tak mi się wydaje, że jak jest czerwony budynek, to znaczy, że coś jeszcze można znaleźć. Chyba. Chyba to o to chodzi. A niebieski to, że już przeszukano. Ale dobra, ja tu już szukałem. Dobra, idziemy za tą babką. Trudno, nie mam naboi, to trudno. Najwyżej mnie zabiją. No.
In life and in death, we give glory.
Uh, hello? You shouldn't be out here.
Dzień dobry.
It's not safe.
Dzień dobry.
What the hell? Hey, can you hear me?
Dzień dobry.
Oh, it's you, the child's father.
O,
Child?
jaka piękna pani.
Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here?
<laughs> Rose! Rose, yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness.
What are you talking about? The monsters?
The castle bell heralds danger. They're coming! <laughs>
No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda?
The bell tolls for us all. They're coming again! <laughs>
No super.
Rose is here?
Dobra, mam poszukać Rose w takim razie. Zaczniemy może od tej chaty. Mam nadzieję, że znajdę jakieś naboje, bo to mnie najbardziej interesuje w sumie teraz. O, albo leki jakieś. Kurczę, już pozbierałem trochę tych chemfluid. Nie da się czasem jeszcze jednej apteczki zrobić? Nie da się, jedną mamy. A nie, teraz zrobiliśmy, okej. No to zróbmy, o. No i mamy dwie. No i dobra, na razie niech będzie dwie apteczki. Dwie apteczki w zapasie. <clears throat> Ale kurczę, naboje by się nam tu przydały jakieś. Nie macie gdzieś naboi? View map. Tu jest zamknięte. Okej. No, przyspieszę trochę kroku, bo... Mhm.
Guess this leads to the castle.
Mhm. Czyli to jest droga do zamku. Chyba tutaj musimy iść, ale jeszcze tak. No tu jest zamknięte. Tam jest droga do zamku. No i tu jeszcze mamy jakąś drogę. Mhm, ale tu też jest zamknięte. Czyli wychodzi na to, że musimy iść, zdaje się, że w te niebieskie wrota. Tylko czy tutaj już wszystko zebraliśmy? Zobaczmy jeszcze. Może coś jeszcze się znajdzie. Kurczę, ja tak rozpaczliwie tych naboi szukam. A, tu jest, dobra. Zamknięty zamek. Dobra, idziemy dalej. Tutaj, tu już musi być wejście, bo nie ma gdzie iść. No jak nie ma? Jak tu może nie być przejścia? Kurde, to ja nie wiem, gdzie ja mam iść w takim razie. No tu było zamknięte. Może jeszcze gdzieś tutaj jest wejście. A, dobra, tu jest coś jeszcze. Near Stronghold. Hmm. Okej. Dobra, tutaj gdzieś nam się udało przejść w końcu.
O, zapis gry. Dobra, no to myślę, że akurat dobrze się składa. To sobie zapiszemy tą grę i zakończymy chyba ten odcinek na tym, bo już dwadzieścia osiem minut tutaj nagrywam. O, tutaj mam jakiś fajny ołtarzyk. Zdaje się, że z, z naszymi jakimiś tutaj przeciwnikami, bo kojarzę tą panią <laughs> z jakichś tam filmików na YouTubie. No dobra. W takim razie ja kończę ten odcinek na tym i widzimy się w następnym odcinku. Jeśli podobał Ci się filmik, zachęcam oczywiście do lajka pod tym filmikiem, do subskrypcji kanału, no i do ewentualnie podzielenia się wrażeniami w komentarzu. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!